Cześć moi drodzy, witam was bardzo serdecznie z tej strony reykotka i dzisiaj gramy w opowieści z nyanii. Kolejny odcinek, jejku, już bardzo dawno tutaj nie było naszej ukochanej nyanii. Powiem wam, że po raz pierwszy używam zupełnie innego programu do montowania, montowania i w sumie nagrywania również, więc mam nadzieję, że wszystko jest ok, więc kontynuujmy sobie. Gdzie my skończyliśmy w ogóle? Jeju, już nawet nie pamiętam. To jest ten zapis, czy ja gdzieś indziej też zapisywałam? Wiecie, różnie to bywa. Nie, chyba jesteśmy tutaj normalnie, dobra. Wczytajmy sobie grę. Tak, jesteśmy tutaj. Dobra, idź na zachód, dobrze, pójdziemy na zachód, ale na wszelki wypadek jednak sobie zapiszę tutaj, moi drodzy, <clears throat> grę, żeby potem nie było, że w jakimś tam innym miejscu ją wezmę i włączę, ale poczekajmy, jeszcze jedną rzecz chciałam zobaczyć. Jezu, gdzie jest moja bułka mleczna? Gdzie jest reykotka? <laughs> Oddajcie mi moją rejkotkę. W ważnych rzeczach jest moja reykotka. Buł, buł. Moja bułka odpoczywa w hibernacji drożdżowej. Nie ma szans jej teraz obudzić. Wstanie, jak minie trochę czasu i wtedy sama będzie domagać się atencji. O! <laughs> Zobaczmy, co tutaj mamy. Gniazdo puste niczym moja skrzynka pocztowa na Dzień Dziecka. <laughs> O Boże! Jezu, brakowało mi tej gry. Musimy iść na zachód. Dobrze, pójdziemy na zachód, ale po prostu nie mogłam. Po zapachu wnioskuję, że jesteśmy już blisko bagien. Wkraczamy na bagna przedwiecznej wilgoci. <laughs> Gdy je przebędziemy, dotrzemy do cykoterii. Na szczęście dla nas piękne widoki po drodze zregenerowały naszą duszę PZ i PM. Tak. Oczywiście musimy się spieszyć, bo po tym, co widzieliśmy, sytuacja może być naprawdę poważna, jednakże są rzeczy ważne i ważniejsze. Co masz na myśli? Szczęśliwym zbiegiem okoliczności rozszyfrowałem przepowiednię zawartą w Wielkiej Księdze Lolkatu, która sugeruje, że niezbędny do znalezienia wybrańca jest kocyk Ciecz Precz, znajdujący się w jaskini ostatecznego przeznaczenia. Szczęśliwym trafem ta jaskinia jest bardzo niedaleko stąd. Czy Wielka Księga Lolkatu to nie jest po prostu zbiór starożytnych japońskich psalmów? Och, Murtail, jak zwykle błyszczysz ignorancją. Niedoświadczony kotek mógłby tak ją odebrać, ale ja, mówiąc skromnie, jestem specjalistą od tajnych przepowiedni, więc jestem w stanie znaleźć i rozszyfrować je wszędzie. Ta natomiast jasno wskazuje, że musimy zdobyć dla mnie ten magiczny starożytny kocyk. To jest dla naszej drużyny, znaczy się, żebyśmy mieli lepszą wykrywalność wybrańców. Podstawą szukania wybrańców jest jego wykrywanie. Nawet małe kotki to wiedzą. Łżesz w żywe oczy. Jesteś tak wulgarna, że muszę iść przypomnieć Muszę ci przypomnieć, kto będzie wystawiał ci ocenę z praktyk. Przepraszam, poniosło mnie, mistrzu. Wybaczam ci, znaj miłosierdzie bogini Wielkiej Michy i jej wyznawców. No dobra, ale gdzie znajduje się ta jaskinia? Jestem mózgiem tej grupy i moją rolą jest wiedzieć, że ta jaskinia tu jest i ja się z tej roli wywiązałem. Teraz ty partycypuj i ją znajdź, a nie całą ciężką pracę zwalasz na mnie. Bu, bu, reykotka! Reykotka domaga się atencji, można byłoby warto się nią zająć. Oczywiście, że tak. Zajmiemy się Rejkotką. Bu, bu! Co by tu z nią zrobić? Posmyram ją i pobawię. Dam jej się wybiegać, powiem jej o stanie <laughs> mojej duszy. Potrenuję ją tak, potrenuję ją tak czule, jak mistrz Kotashi trenował mnie. Podenerwuję ją. Mech zostawiam. Może opowiem <laughs> jej o stanie mojej duszy. Ciemność. Ciemność zbierała falami w moim sercu, by zalać falą czarnego tsunami moją duszę. No, to już wiemy. Bieda. Nasza bułka, ale ja mogę się powstrzymać. O, poszła spać. O, myślałam, że wiecie, że trochę więcej będzie tutaj opcji. Mogłam coś innego wybrać. Tu nic nie ma. Nie brutalnie, nie będziemy teraz wracać na trakt, tylko byś się szlajała, a tu pilne zadanie wzywają. Dobrze, rozejrzyjmy się po bagnach. O, jakiś... <gasps> Co to za <laughs> kot w pralce? Myślę, że tam jest jaskinia, której szukamy. Tylko ciężko będzie tam wejść, bo jakieś kotki walczą przed nią na śmierć i życie. Szalony kotek. <laughs> Ho, zadrzyj przed mocą suchodrona 4000. Pef, pef, pef. Wiedz, że jest dużo potężniejszy od suchodrona 3000. Dlatego go nie powstrzymasz, jakem doktor Kodor Pierdołka trzeci. Muohohoho. Miau, zostaw mnie w spokoju, łobuzie, nie chcę iść z tobą na studniówkę. <laughs> Rozumiem, że zgrywasz niedostępną, ale dosyć tego. Zaraz ulegniesz sile mojego mecha oraz mocy mojego uroku osobistego. Wreszcie jakaś piękna kotka w opałach to nasza szansa. Szansa na co? Do boju! Udało się. Nie mam już czasu na te dziecinane. Rozprawię się z wami następnym razem, przygodyści. Następnym razem. Dalej, dalej, śmigło Kotodora. <laughs> Poleciał. Och, przyjaciele, dziękuję, że pomogliście mi dokonać tego łapserdaka. Miau. Chyba pokonać miałam przeczytać. Myśli, że droga do mego serca jest zaimponowanie mi wielkim mechem, ale jest w błędzie, bo nie jestem blacharą. Tak. Jeśli wasza propozycja dołączenia do drużyny jest nadal aktualna, to wiedzcie, że zakończyłam już księżycową wędrówkę, a konstelacja Pazurkiusza opuściła już mgławicę Michy i znajduje się pod zbawiennym wpływem Wenus. Tak. Och, to wspaniale!
No, mamy 40 punktów doświadczenia. To super fajne, ale co z tą jaskinią? Wydaje się zamknięta na głucho. Och, Murtary, jesteś jakaś ty niemądra. Jaka sama nazwa jaskinia ostatecznego przeznaczenia wskazuje, nie da się tak tam po prostu wejść. Gdyby każdy mógł do niej wejść, to nie byłaby jaskinią ostatecznego przeznaczenia. To chyba logiczne. Mogłaś czasem przeczytać coś więcej poza komiksem o Wolwe kocie, Mrufeil, żenada. Hihi, miałtanko Murtai tylko się zgrywała. Przecież nawet małe kotki wiedzą, że jedynie pani Bajora, wspaniała półbogini, opiekunka tych ziem, zna sposób na otwarcie tej jaskini. Tak. Wybornie, jak dobrze mieć wreszcie w drużynie naprawdę oczytaną i zarazem uroczą kotkę. Co się gapisz, Murtair? Musimy iść do Bajora, pani Bajora, ruszaj się! Powinniśmy podążać na północ. To może ty poprowadzisz, w końcu znasz tę ziemię? Och nie, nie jestem taka odważna, by ciągle iść przodem, tak jak ty, ale wiedz, że cię podziwiam. Usiłuję być miła, powiem, co my... Usiłuję być miła. Przyjmuję twój podziw i też cię podziwiam. Dobra, zobaczę, tam widzę skrzynkę. Chciałabym ją wziąć. Nie mogę tam jej wziąć? Czemu? No, teraz mogę. Wielka Rada Przygodystów chodzi po świecie i rozprawia skrzynki ze skarbami. No, udało nam się. Wzięłam to, tak? No, wzięłam, wzięłam, no to git. Czy tam nie będzie... Jakieś kotki tam pływają w ogóle. <gasps> W wodzie kotki pływają. <gasps> O Boże! Dobra, nie było tematu. Dobra, udało się, choć wcale nie było łatwo. Biedne, ach biedne kotopielce, potępione wilgocią dusze kotków, które umarły przez utopienie. To prawda, oszalała z wilgoci dusza, która się w nich kołocze, wie, że jest niegodna stanąć przed obliczem kotubisa w tak mokrym stanie, dlatego kotopielce atakują niewinne koty, usiłując zabrać im suchość. Tak, tak. Murtair, nie myśl, że jak będziesz po prostu zgadzać z mądrzejszymi od ciebie, to sama wyjdziesz na mądrą. Tak. Choć to dobry początek. <laughs> Boże, nienawidzę tego. O, tu są jakieś kamienie? Przyjaciele, udało nam się. Dotarliśmy oto Bajoro pani Bajora. Czyż nie jest bajecznym ja? Jak dla mnie to capisiarą. Zaiste bajeczne, świetna robota. Miałwo. Ojej, senpai, jesteś zbyt miła. Wyjątkowo muszę przyznać Brutai rację. Jednak to nie tylko moja zasługa. Udało nam się, bo jesteśmy świetnie zgraną drużyną. Dalej, dalej, nadgorliwe buły. Bu, bu! No jak skontaktować się z panią Bajora? Trzeba zaśpiewać piosenkę, ale wstydzę się śpiewać, bo jestem taka nieśmiała. No weź, okej, mia.
Wow. <gasps> Idzie pani Bajora. Z. <laughs> Jak ona wygląda? Ojej, śpi, pac, pac. Ojej, śpi, pac, pac, ojejku. Nadal śpi. Nie mam jeszcze ją zająć zbudzenia uśpionych bogiń. Idźmy do wujka Bartka, może on wie, co na to poradzić. Uch, gdzie go znajdziemy? Mieszka na mega uroczej polanie, na wschód stąd. Ruszajmy. Ale najpierw się tutaj może rozejrzymy. Wygląda mi to na typowy przykład niczego konkretnego. Może kwiatki? Biorę. Grzyb. Tu nic nie ma. Tam jest jakiś ten. Nie wiem, co to jest, ale jest zniszczone. Mrutaj, nie odbierz tego jako krytyki, ale idziemy w totalnie złym kierunku. Powinniśmy iść w prawo. Dobra, ale ja chciałam... No <laughs> chciałam tamto, no. Ten kryształ chciałam, no. A tu coś jest? Nie. Dobra, idziemy w prawo. Ktoś tutaj śpi. Wujku, mamy gości! No już, śmiało, przedstawię ci moich przyjaciół. Wujku, wstawaj! <gasps> Stare drzewo. Ziew. Witaj, miałwo. Wujku, witaj! Jakże miło cię znowu widzieć twój pyszczek. Widzę, że sprowadziłaś jakieś koty. Tak, wujku, to moja nowa drużyna. Przyszliśmy prosić o pilną pomoc. Drużyna. Moja miałwa ma drużynę, a pamiętam, jak byłaś jeszcze takim małym, małym kotkiem, który drapał moje korzenie. Ojejku, wujku, zawstydzasz mnie! Kotki tak szybko dorastają. O Jezu, dobrze. Przybyliśmy w sprawie... Jak możesz ją tak brutalnie pouczać? Chcesz zranić jej uczucia czy coś? Ojej, nic się nie stało, wujku Miałtangu. Przecież naprawdę jest ze mnie straszny plociuch i taka konstruktywna krytyka pozwoli mi stać się lepszą przygodystką. Ale pani Bajora, pilne. Wujku, przybyliśmy, bo bardzo, bardzo, bardzo potrzebujemy twojej pomocy. Nawet jeśli przekoci śpiew mojej miałwy jej nie obudził. O wujku, znowu się ze mną droczysz. Nie mam już 3 latek, jak wtedy, gdy... Moja urocza miałwo, jejku, jejku, o czym to ja? Obudzenie pani Bajora ważne.
A tak, musicie zdobyć 5 ziaren bagiennej kawy i zmielić ją w moim tajemnym, runicznym młynku mistycznego zmielenia i dolać mleka święconego i dodać 2 kostki trzciny cukrowej i przygotować piankę z chyżą mleka. Te składniki pozwolą wam stworzyć idealną kawę. Brzmi jak sporo roboty. Nieidealna kawa z samych mielonych ziaren też ją obudzi, ale będzie w nieidealnym nastroju. No to ruszajmy czym prędzej. A, zaczekajcie! Miało, z okazji twojego pierwszego dołączenia do drużyny chcę ci coś dać. Oto 3 magiczne szczały i recepta, jak zrobić magiczne szczały. Na turlującą kłębek łapkę przekota teraz będę mogła stosować szczał bogini szczelania, którego nauczyłam się na bohatrywskich zajęciach z magicznych, boskich ataków. Jak wrócisz, opowiem ci więcej o magicznych szczałach. Weź też to peżet mleko i 2 miał eliksiry. Bagna są teraz niebezpieczne, a ty jesteś taka mała. Jejku, jejku, jesteś zbyt miły. Z. Dobra, poszedł spać, mamy studnię. Na razie nie mamy biznesu do tego blendera. Aha, to jest ten blender, dobra. Musimy znaleźć kawę. To nie jest kawa, przepraszam. Niektóre kotopielce i żywiołaki szlamoczają się w wodzie i leści. Dobrze, to już wiemy. Nic tu nie ma. Nie ma czego plądrować. A, bo to mogę zrobić most. Dobra, nie wiedziałam. Halo. To jest kawa? O, jest kawa. Czyli w tych krzaczkach są kawki. Okej, dobra. Tam widzę następne. Tylko z tej strony nie wejdę. Tak, z tej strony nie wejdę. Dobra. Coś się rozkmini. <gasps> Nie, kotopielec. I to wcale nie było łatwe. Mam nadzieję, że już nikogo tutaj nie spotkamy. Niuch, niuch, czuję kotorki. Co ty tam możesz wiedzieć o wyczuwaniu kotorków? Ojejku, Mrutajn ma jak zwykle rację, widzę świeże kotorskie trupy. Tak, ja również je dostrzegam. Kotorki jak nic dusze, duże zielone to totalnie one. Pewnie zalegają się w ruinach kaplicy Młoczy Kota. To może być część plemienia zielonego kłaczka, która od tygodni nęka pasterzy bułek z okolic wrót Kocura. Powinniśmy je pokonać w imię sprawiedliwości i prawości. Kto wie, może uda nam się też dokonać przygodystycznego przejęcia łupów, jakie mogły tu ewentualnie zgromadzić, które wykorzystamy w naszym zbożnym Dziele ratowania świata zgodnie z wolą obrabowanych przekota i wszystkich innych bogów Niamen. <gasps> Tam coś jest. To dzika bułka z kruszonką. Co się z nią dzieje? Wpadła w pułapkę z książki o relatywizmie egzystencjonalnym. Teraz jest w furii, bo straciła poczucie tego, kim jest i dokąd zmierza. To dla niej koniec, dobijmy ją. Ukoi ją mocą przyjaźni. Buen, <laughs> wybieram cię. I co, uda się? A, bu, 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 bu. Na wąsik miał ridy waleczny, to najpiękniejsza rzecz, jaką w życiu widziałam. Wyjaśnia tej biednej bułce podstawę filozofii i klasycznej Mrustotelesa negujące relatywistyczne twierdzenia Kartezjusza, dzięki czemu dzika bułka uzyskała swoją tożsamość. Ale jak przemogła moc relatywizmu, <laughs> Boże, te słowa, jest zbyt mała, by go zrozumieć, co czyni ją idealnie odporną. A. 5 punktów doświadczenia. Dobra, mamy kolejne ziarno bagie. <gasps> Tam ktoś jest. Ale możemy się tutaj weźmiemy i ten. Wyzdrowiejemy, tak. Nie chcę umiejętności, chcę się... O, P, Jezu, wróć. Ile mamy tego już? 3 kawy. Musimy się ozdrowić. Tak się nie da. Dobra. Nie ma sensu biec za tą bułką. Mamy poważniejszą misję. O. A to co? To trzcina cukrowa, która rodzi cukier w kostkach. To udało nam się coś znaleźć przynajmniej. Dobra, rozejrzyjmy się tutaj. O, kolejna kawka. Oj, chodziło mi właśnie o ten kryształ ostatnio. Okruch magii. Okruchy magii są niezbędne do stworzenia magicznych strzał. To co, wchodzimy? Nak, nak. Siema, kotorki. Zaraz poznacie zemstę mych pazurków. No, udało się.
Dobra, to możemy tutaj ich ograbić. Solidna okuta skrzynia, w której kotorki przechowały łupy ze swoich plugawych grabieży. Na mocy prawa przygodystycznego przejmujemy jej zawartość. Zniszczona becka skażona kotorkowym fetorem. Nic tu już nie ma. Oto tablica z symbolem moczy kota złego boga wody, która atakuje i moczy futerka. Zniszczona skrzynia. Łe, myślałam, że coś więcej tutaj będzie. Smutek. No dobra, to się wracamy. Coś tu jeszcze mam. Chyba z tej strony już nic nie mam. Ja tam chyba nie będę mogła iść. Się rozejrzymy tutaj. O, tam jest kolejny ten kamień. O, kruchmaki. Nie wiem, co to jest, ale jest zniszczone. Bo ty tak się znasz, Murfej. O, kolejna kawa. Mamy już 5 ziaren kawy. Wujek Bartek będzie z nas dumny. Miau. Bu, bu. Możemy zebrać więcej kawy, może kiedyś się przyda. No i tak jeszcze nie mamy tego. No właśnie, trzciny cukrowej. Kolejna kostka do kolekcji. Czyżo mleko. Co to jest? Gdzie ja ci znajdę czyżo mleko? O, tu jest jeszcze kawa. Nie zauważyłam. <gasps> Tam są jakieś te... Jakieś ludki. Zaraz tam podejdziemy. Okej, mamy kolejną kawę.
Zaraz zobaczymy, co oni tutaj, halo. Ten kupiec długo tam nie wytrzyma. Ratujmy go! Ratujmy go prędko, niech ginie, nawet mi go nie żal. Dobra, ratujmy go prędko. Tak! Senpai! Do boju, nadgorliwe buły! <laughs> Ej, szybko poszło. Kimże jesteś, mój strudzony wędrowcze? Kupiec! Och, dziękuję wam, dzielne koty. Dostrzegam was, szlachetnych przygodystów i wspaniałych potencjalnych klientów. Jestem bowiem kupcem. Teraz idę doręczyć paczkę wujkowi Bartkowi. Będę tam na was czekał. Jak mi zapłaci za paczkę pobraniową, <laughs> to będę miał nawet dla was nagrodę za ocalenie mojego ogonka. A, czy jednak zrobiliśmy coś dobrego? Tędy mogę iść? Mogę iść. Tam jest w ogóle jakaś świątynia w ogóle, ale ja nie chcę walczyć z tym ziomkiem. Dobra, może my się po prostu wrócimy. Jakaś świątynia fajna. Ciekawa jestem, kiedy będę mogła tam pójść. Dobra, wracajmy się do naszego wujka Bartka. Dobra, to zobaczymy. Wujku, obudź się, nasze serca są pełne kociej muzyki, a nasze łapki pełne kawy. Ojejku, jejku, brawo miało, wiedziałem, że wam się uda. A teraz wrzućcie ją do mojego starożytnego blendera błogosławionego mieszania. Możecie dodać tam wszystkie inne rzeczy, o których wspomniałem. Dobra, wrzućmy kawę. Dolej trochę dodana, wrzuć kolejną kostkę. To tyle. Dobra. Nie chcę już. Tak. Gotowy, blenduj tę kawę. Widzę tylko potencjał wykonania strasznej lury. Może jednak dorzućcie coś jeszcze do smaku. Nie, blenduj, nie marudź. Skoro tak mówisz, młody będzie. Wyszła mi z tego średnia kawa, ale widywałem średniejsze. Dziękujemy, wujku, jesteś najlepszym wujkiem. Jesteś zbyt miła. To przecież ty jesteś zbyt miły. Czy mogę wam jeszcze jakoś pomóc? To szalone, ale mam jeszcze kilka pytań. Mówiłeś coś o magicznych strzałach. W niczym. Chcę już iść, <laughs> tak? Chcę już iść dokładnie. Idźcie, niech pani przygód hojnie obdarzy was przygodami, abyście rośli w tłuszczyk i splendor. Dobra, to teraz kupcu, daj mi swoje towary.
<gasps> No jeszcze dostajemy... Dobrze, dziękuję. Jeśli będziecie chcieli coś kupić albo pogadać, to wpadnijcie. Ja tu sobie odpoczywam po stresie. Czy mogę... Przyszliśmy... Pokaż mi swoje towary, dokładnie. Kupuj. Chcę kupić wszystko. PZ mleko. Dobra, weźmiemy jednego furbola albo dwa furbole. No i PZ mleko, bo to jednak, wiecie, przydaje się, nie? Dobra, kochani, ale na dzisiaj w takim razie sobie zakończymy. Mam nadzieję, że odcinek się wam podobał i do usłyszenia w innych moich filmach. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa!